Jaka jest jakość naszego budownictwa? Jak rzeczywiście wygląda produkcja materiałów budowlanych? Czy rzekomo ekologiczne rozwiązania na pewno nie mają negatywnego wpływu na nasze zdrowie? Jak dbamy o nasze organizmy? Czy tak zwane budynki pasywne albo budynki niskoemisyjne są naprawdę dla nas zdrowe? Funkcjonowanie w budynku pasywnym jest oszczędne i wygodne, ale czy zawsze jest zdrowe? Produkcja materiałów budowlanych, jak i cała branża budowlana ma znaczny udział w zanieczyszczeniu nie tylko ziemi, ale bezpośrednio naszych organizmów. Budynek zeroenergetyczny czy pasywny nie musi, ale może być budynkiem również zdrowym. Rozpoczynamy dyskusję na temat materiałów budowlanych i rozwiązań prawdziwie ekologicznych. Wejdź z nami do tej dyskusji.